Festiwal Miast Cittaslow to wydarzenie, które jest okazją do prezentacji wszystkiego, co najciekawsze w miastach członkowskich sieci z całej Polski. To okazja do spotkań z kulturą, dziedzictwem kulinarnym, atrakcjami nie tylko turystycznymi miejscowości Cittaslow, położonych nie tylko w obrębie województwa warmińsko-mazurskiego. W jubileuszowej dziesiątej edycji wydarzenia wzięły udział miasta z całej Polski, między innymi Prudnik, Głubczyce i Rzgów.
Przyłączyliśmy się w dwa tysiące szóstym roku, czy w zasadzie my tworzyliśmy, współtworzyliśmy polską sieć miast Cittaslow przez te lata. Myślę, że bardzo mocno się zmienił, nie tylko infrastrukturalnie, ale też i podejście mieszkańców do samej idei Cittaslow.
Najważniejsza jest sama idea, idea wolnego życia, idea pewnych kierunków, które są priorytetowe do realizacji dla poszczególnych samorządów. I Działdowo bardzo pięknie się wpisuje, dlatego że jesteśmy miastem dwudziestotysięcznym, miastem, w którym stawiamy na spokój, na jakość życia, na ekologię, na spędzanie wolnego czasu w gronie rodzinnym.
Częścią dziesiątego jubileuszowego Festiwalu Miast Cittaslow w Parku Miejskim Górowa Iławeckiego był jarmark, który otworzył wicemarszałek województwa warmińsko-mazurskiego Miron Sycz, przekazując koordynatorowi Krajowej Sieci Miast Cittaslow, a zarazem burmistrzowi Górowa Iławeckiego Jackowi Kostce okolicznościowy upominek.
Witam wszystkich mieszkańców, wszystkich miasteczek i pozwólcie Państwu, że przekażę burmistrzowi ten honorowy jubileuszowy grawer. Niech on służy i do następnego razu. Serdecznie Was pozdrawiam.
Na stoiskach przedstawiciele niemal dwudziestu miast członkowskich polskiej sieci Cittaslow prezentowali regionalne potrawy, słodkości, a także rękodzieło.
Przywieźliśmy wyroby naszych lokalnych rękodzielników, sama do nich należę. Zrzeszamy się w Stowarzyszeniu Manufaktura Nowomiejska. Ja mam wyroby z drewna, mój mąż rzeźbi, mamy kolegę garncarza, który ma i swojskie wyroby z, z własnej zagrody, <laughs> że tak powiem. Koleżanka szyje. No, staramy się promować miasto.
Jesteśmy z Sępopola, działamy w Uniwersytecie Trzeciego Wieku. Mam sekcję kulinarną. Wyprodukowaliśmy takie ciasteczka dla cukrzyków. Oczywiście ciasteczka fit, które są bez mąki, bez cukru, tylko na bazie miodu, otręb, płatków owsianych i wszelkie nasiona.
Nidzica również postanowiła uraczyć odwiedzających smakołykami. Chleb ze smalcem domowej roboty cieszył podniebienia, zaś oko cieszyły broszury pokazujące najpiękniejsze zakątki Nidzicy. Na stoisku Gołdapi roiło się zaś od aniołków i małych maskotek, każda z nich wykonana ręcznie i z ogromnym sercem. Przyciągały one nie tylko wzrok dzieci, ale i dorosłych, którzy chętnie zabierali ze sobą do domu małego, pluszowego aniołka na szczęście. Festiwal Miast Cittaslow od lat przyciąga mieszkańców i turystów, nie inaczej było w Górowie Iławeckim.
Trochę innych kultur, innych smaków, innych regionów, inne miasta się po prostu zapozna- za, no, pokazały w Górowie, pokazały i myślę, że to nie będzie pierwszy raz. Mam nadzieję, że to się powtórzy.
Oglądaliśmy stragany Cittaslow, byliśmy z dziećmi na dmuchańcach w Gwarku. Sympatycznie jest, pogoda też dopisuje.
Ja akurat nie jestem stąd, moja żona jest stąd, a my przyjechaliśmy tylko na, na weekend. Ale bardzo zrzesza na pewno, bo fajna impreza.
Dziesiąta edycja festiwalu to także okazja do wymiany doświadczeń, rozmów i dyskusji na temat wpływu członkostwa w sieci nie tylko na wygląd miast, ale przede wszystkim na jakość życia ich mieszkańców.
Zmieniło się bardzo wiele, bo z bardzo malutkiej sieci staliśmy się potentatem w województwie warmińsko-mazurskim i bardzo dostrzegalną siecią w kraju. W tej chwili również jesteśmy na etapie dialogu z Komisją Europejską, więc jesteśmy widzialni także na poziomie Brukseli.
Imprezę ubarwiły liczne konkursy, między innymi na najładniejszego ślimaka. Zwyciężył w nim ślimak z Prudnika.